Wygląda na to, że Crawly szybko wyjechał z Ukrainy i ponownie znajduje się na terenie Unii Europejskiej. Mokry Suchar poinformował, że z programu Friza wyszedł z uszkodzonymi nerwami w stopach i dłoniach. Alan Kwieciński opowiedział w podcaście o tym, jak był pierwszym trenerem Marty Linkiewicz. Federacja Fame żartuje z krążącej w sieci grafiki, mającej być scenariuszem programu. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest G B S, a na stronie G B S kropka P L trwają właśnie ostatnie godziny największej promocji w tym roku, Black Friday. Kawki dostępne pięćdziesiąt procent taniej, płacicie jak za jedną, a drugą dostajecie gratis. Tak więc wchodząc na stronę G B S kropka P L i wybierając promocję jeden plus jeden za darmo, macie teraz okazję otrzymać w jednej cenie dwa smaki do spróbowania. A jeśli macie już swój ulubiony, to po prostu płacąc za jedną kawę, drugą dostaniecie gratis. Opcji smakowych do wyboru jest sporo, więc zakładając, że wstajesz rano, zobacz tutaj film, to o tej porze dobra kawa jest zdecydowanie pasującym dodatkiem. Jeśli masz dylemat, jaki smak wybrać, weź krówkę. Może oczywiście wziąć dwie krówki lub drugi smak według własnych preferencji, dobrych skojarzeń, jeśli wcześniej nie próbowaliście, i w ten sposób dzięki obecnej promocji, która daje drugą kawę gratis, dotrzeć do swojego ulubionego z całej oferty. A teraz wpadajcie na stronę G B S kropka P L, bo następna taka promocja dopiero za rok. Crawly w ekspresowym tempie wrócił na obszar Unii Europejskiej. Wielomiesięczne działania tego pato-tiktokera sprawiły, że informacja o deportowaniu go z Polski spotkała się zdecydowanie pozytywnym odbiorem. W piątek rzecznik prasowy M S W I A Jacek Dobrzyński poinformował, że policja wraz z Strażą Graniczną zatrzymali Władysława O, czyli Crowley'ego, oraz rozpoczął się proces wydalenia go z Polski. Proces deportacji przebiegł bardzo sprawnie, ponieważ jeszcze tego samego dnia wiceminister spraw wewnętrznych i administracji Czesław Mroczek potwierdził fakt przebywania Crowley'ego na terenie Ukrainy. I co w tym przypadku jest bardzo istotne, dodatkowo ewentualne próby powrotu miały być uniemożliwione nie tylko do Polski. Wczoraj rano otrzymaliśmy kolejny komunikat od pana Jacka Dobrzyńskiego, rzecznika M S W I A, informujący, że Crawly ma zakaz ponownego wjazdu do strefy Schengen przez najbliższe dziesięć lat. Tak więc patrząc na mapę państw do niej należących, to po prostu na terenie Unii Europejskiej Crawly sobie przez dziesięć lat nie poprzebywa. Lekkim problemem może być fakt, że informacja została opublikowana z samego rana, a już wieczorem pato TikToker wrzucił nagranie sugerujące, że świetnie się bawi w Pradze. Na telegramowym koncie Crowley'ego pojawiło się nagranie prezentujące podróż dorożką po mieście oraz prześmiewczy komentarz. Lokalizację nagrania zdradza stojący pojazd policji na czeskich tablicach rejestracyjnych oraz informacją, że jest to Praga.
Ребят, жизнь после депортации из Польши сильно ухудшилась. Приходится передвигаться на таком вот транспорте. Денег на такси уже не хватает. Если у кого-то есть идеи, что делать, напишите, пожалуйста, потому что так жить больше невозможно.
Żeby dokładnie zrozumieć, co mówi Crawly, nagranie zostało również przetłumaczone za pomocą sztucznej inteligencji przez jednego z użytkowników Twittera.
Chłopaki, życie po deportacji z Polski bardzo się pogorszyło. W takim pojeździe trzeba się poruszać. Nie wiem, co robić. Nie ma już pieniędzy na taksówkę.
Jeśli ktoś ma pomysł na to, co robić, proszę napisać, bo tak już nie da się żyć.
Pojawia się więc pytanie, czy zakaz wjazdu na teren Schengen nie zdążył jeszcze obowiązywać, czy pato TikToker dostał się w inny sposób. Istnieje oczywiście jeszcze jakaś minimalna szansa, że nagranie zostało przygotowane wcześniej na taką okoliczność, więc ostatecznie oficjalne komunikaty mogłyby nam tutaj wyjaśnić sprawę. Trzecia opcja jest raczej najmniej prawdopodobna, patrząc na przekaz, wypowiadane słowa oraz nawet porę dnia spójną z publikacją na Telegramie. Wygląda na to, że po prostu wczoraj wieczorem był w Pradze. Czy nowy program Friza jest zbyt ryzykowny? Interweniowali ratownicy. W lipcu tego roku Friz ogłosił nowy program mający polegać na wyzwaniach z kategorii testujących wytrzymałość, odporność na ból czy też spryt. Najbardziej nietypowym aspektem był jednak fakt zaproszenia do zgłoszeń influencerów gotowych zapłacić dwadzieścia pięć tysięcy złotych wpisowego, który następnie stworzy pulę dla wygranego. Ostatecznie w programie wzięło udział ośmiu uczestników, a wczorajszy szósty odcinek wywołał trochę kontrowersji. Mokry Suchar rywalizujący w programie zamieścił na Twitterze prawdopodobnie treść zaproszenia od Friza. Robimy program Challenger, w którym będzie dziesięć wyzwań, na chillu każdy da radę ze wszystkimi i nie będzie niebezpiecznych lub obrzydliwych rzeczy. Bierzesz udział oraz swój komentarz już po nagraniach. Wszedłem do programu za swoje dwadzieścia pięć tysięcy złotych, a wyszedłem z uszkodzonymi nerwami w stopach i dłoniach. Wychodzi na to, że przyczyną takiej sytuacji u Suchara było mocne, wręcz niebezpieczne wychłodzenie organizmu wynikające z przebywania w bani z wodą o bardzo niskiej temperaturze, która co jakiś czas była obniżana dorzucaną kolejną partią lodu. Po prawie godzinie spędzonej w takich warunkach mogliśmy zobaczyć pomiary temperatury ciała wykonywane przez ratownika, które były w okolicach trzydziestu czterech stopni, a po równej godzinie nagranie przedstawiające nie mogącego wyjść o własnych siłach Friza oraz trzęsących się z zimna uczestników. Całość zdecydowanie nie wyglądała najlepiej, co było można zobaczyć po reakcji organizmów trzech osób rywalizujących do końca. Zdecydowanie sporo kontrowersji wywołał fakt wypraszania operatorów przez udzielających pomoc ratowników, a ci mimo wszystko po prostu wracali.
Wychodzisz, nie ten. E, dobra, e, gdzie ty ten, dobra. Obróć się w tą stronę, tak żebyś nie upadł mi do tyłu.
No.
Wychodzisz, wyjdź, wyjdź mi stąd. Ale to musi być. No sorry, no nie teraz.
Stwierdzenie operatora, ale to musi być nagrane, wywołało zdenerwowanie ratownika, a wyproszenie z pomieszczenia zostało ominięte przez nagrywanie z zewnątrz przez okno, na co wyraźnie już zirytowany ratownik zareagował zasłonięciem okna. Alan Kwieciński opowiedział o współpracy z Martą Linkiewicz, której miał być pierwszym trenerem, kiedy nikt nie chciał jej trenować. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie szóstej rano macie tutaj na kanale takie treści, jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szanse, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Wczoraj na kanale Fame pojawił się podcast z Alanem, w którym oczywiście usłyszeliśmy dużo interesujących rzeczy, natomiast wypowiedź o współpracy z Martą Linkiewicz jest najbardziej interesująca. Alan poinformował, że wiadomo, z czego znana Marta na początku swojej przygody z Federacją Fame z uwagi właśnie na opinię na jej temat nie mogła znaleźć klubu i trenera, który podjąłby się przygotowania jej do starć.
Ona miała taki, cie- on P R taki miała kiepski bardzo, nie?
No.
Bardzo kiepski.
No i nikt jej nie chciał wziąć pod skrzydło, nikt, a absolutnie nikt.
No i pamiętam wtedy przyszedłem, kurde, Wojtek mnie poprosił, przyszedł na sesję właśnie jak Marta była, Alan przyjdź, nie? I ten, i Wojtek mówi do mnie, Alan, weź się pod skrzydło, proszę cię. Bo ja wtedy byłem trenerem personalnym i tak dalej, trenowałem ludzi normalnie. Alan, weź się pod skrzydło, proszę cię. Ja mówię, no Wojtek, no nie. Proszę cię, weź ją, no proszę cię, to zarobisz fajnie i tak dalej.
Co ciekawe, to Alan miał mieć początkowy wpływ na sportową przemianę Linkiewicz, ustalając zasady współpracy, będące zarazem ultimatum do jej kontynuacji. W rezultacie spotkał się z zaangażowaniem swojej podopiecznej, która podjęła się również walki z pewnym problemem.
Mogę, mogę, ona miała też, nie to, że miała problem, ale lubiła se wypić, nie?
Do walki, to było przed walką z Godlewską? No tak, tak.
Marta, no to powiem ci tak, no ale jednak też wiem po sobie, że no ni chuja nie połączysz tego.
Mhm.
No i się zaszyła, nie? Kurwa, mówię, wow. Mówię, kurwa, dziewczynie zależy.
Czy była zdeterminowana naprawdę, nie?
Dziewczynie zależy, nie?
Federacja Fame wyśmiewa krążący po sieci rzekomy scenariusz programu. Kilka dni temu na Twitterze pojawił się rzekomy dokument roboczy Fame M M A programu Face to Face, który miał być scenariuszem do realizacji podczas transmisji na żywo z udziałem Alana i Ferrariego. Teoria, że programy z popularnymi freakami są reżyserowane, nawet w kwestii konkretnych wypowiedzianych słów w stronę przeciwnika, brzmi zdecydowanie abstrakcyjnie. Sporo osób wyłapało jednak bardzo szybko być może specjalnie ustawioną starą wersję logo federacji oraz fakt, że co niektórzy zawodnicy mogliby mieć problem z nauczeniem się i odegraniem takiej roli. Po prostu prawdopodobnie zamysłem autora grafiki było wyśmianie w taki sposób niektórych sztucznie tworzonych na potrzebę pojedynków konfliktów. Podany jednak wpis właśnie z tym dokumentem wygenerował sto dwadzieścia tysięcy odsłon, a w rezultacie kolejnym dokumentem roboczym odpowiedział na niego profil Federacji Fame, tym razem jednak będącym wytycznymi dla administratora twitterowego konta Federacji. Napisz, a później przylatuje smok i... Zostając jeszcze w temacie Federacji Fame, to elementem promocji najbliższej gali będzie również nietypowo twitterowy pokój. Profil Fame poinformował, że wraz z Fast Info dzisiaj wieczorem zorganizują spotkanie głosowe na Twitterze, w którym ma zostać omówiona nadchodząca gala oraz druga konferencja, a jednym z elementów mają być zaproszeni goście. Bracia Malczyńscy z nowym biznesem samochodowym, tym razem jednak nie loteria. Jednymi z najbardziej regularnie działających w aspekcie loterii byli właśnie bracia Malczyńscy, chociaż nie do końca możemy mówić w czasie przeszłym, ponieważ zapowiedziana przed zamieszaniem związanym z zatrzymaniem Buddy loteria została odłożona w czasie półtora miesiąca temu. Informacji odnośnie daty przełożenia na chwilę obecną jednak nie mamy. Rozpoczęli natomiast promocję swojego nowego biznesu polegającego na sprowadzaniu samochodów z U S A. Co prawda o samym fakcie wystartowania z tym biznesem, a nawet wylicytowaniu jednego samochodu informowali już na początku listopada, jednak to rozpoczęcie promocji na TikToku wygenerowało większe zasięgi. Wychodzi więc na to, że jest to ich kolejny pozainternetowy biznes po lokalach z kebabem, a usługa importu samochodów Stanów została nazwana Seba Mobil U S A, czyli tak samo jak utwór z dwa tysiące szesnastego roku, czyli Seba Mobil, w teledysku którego wystąpili Malczyńscy. Na dzisiaj to tyle, wielkie dzięki za oglądanie, widzimy się jutro po szóstej rano tutaj na kanale, w tym miejscu wyświetla się miniatura z poprzednich dni, jeśli nie widzieliście, to was zapraszam, miłego dnia, siema.